Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku u zbieracza Jacka Recyklera. Zbieracza, to może źle ująłem, zbieram to wszystko, zbieram, w zasadzie zabieram ze złomowiska. Dzisiaj oczywiście nie byłem fizycznie w stanie pojechać na złomowisko, bo pewnie jeśli oglądacie teraz ten odcinek, to ja jestem w podróży z rodzinką na wycieczkę, więc z wiadomych przyczyn nie pojechałem na złom. Są sprawy ważne i ważniejsze. Złom nie ucieknie. O, może coś ucieknie na hutę, ale może coś dobędzie. No jutro. Jutro myślę, że dam radę pojechać. Mam nadzieję, że będą fanty złomowe. Ale dobra, nie klepiąc za wiele bzdur. Nagrywam ten odcinek, bo kiedyś musiał powstać taki odcinek, żeby odpowiedzieć na kilka pytań. Co ja dalej robię z tym złomem? Czy będą u mnie jakieś renowacje na kanale? Z renowacjami u mnie może być ciężko, bo to może wyglądać strasznie topornie i opornie, bo ja taki jestem. Jeśli używam Boscha, siedzę w spodeneczkach, na bose nogi, bez koszulki, nie używam okularów, nie używam osłony, nie używam rękawiczek, to wszyscy wiecie, że Jacek wiecznie brudne łapy ma, choć dziś troszkę doczyszczone, ale to tam nie odcinek o łapach. No i z mojej strony może wyglądać to strasznie topornie i opornie. Ja oczywiście robię takie rzeczy sobie. Wy tego nie widzicie. Jeśli uda mi się o, po prostu ogarnąć technikę taką, wiecie, żeby się dało to oglądać, to z pewnością coś wam pokażę. Zrobiłem sobie może nie do końca jedno imadło, oczyszczone, oszlifowane. Brakuje jednej nakładki. W zasadzie były tutaj obydwie, tylko że jedna była innego wymiaru, jedna była wyższa, jedna niższa. Ta wyższa została. Oczywiście wszystko, jak mówię, jest oszlifowane, odtłuszczone, no odmalowane ciemnym, zielonym młotkowym. Nawet powiem wam, że udało mi się jako tako naciąć nowe, nie wiem jak to nazwać, frezy na, na szczęce. Myślę, że wyszło mi nie najgorzej, aczkolwiek wiadomo, wszystko jest do dopracowania. Moja technika oczywiście jeszcze do, do szlifowania, powiedzmy, że bitnie, ale ja nie będę, zdałoby się, żeby ładnie, wiecie, się świeciło, ale to nie ma, nie ma się świecić, jak, jak to się mówi, jak psu jajca. To ma być do użytku. Bardziej, o, nazwałbym to konserwacją niż renowacją. Ale jedno prawie gotowe, jak mówię, szczęk brakuje. Co by wam tu jeszcze, jakie pytania? Czy sprzedam te tablice?
Nie, nie sprzedam. Ja mam dogadane z kolegą mieszkającym dość blisko mnie. Oczywiście on to nie dostaje tego za darmo, ale po prostu mam domówione z nim, że, że dla niego. Zbieram dla niego po prostu i, i już. Dla nikogo więcej. Co z tym będzie? Do umycia czeka. Któregoś dnia na pewno to zrobię. Sprawy ogrodnicze, ja to mówię, to nazywam sprawami ogrodniczymi. Powiem wam, że są fajne grupy ogrodnicze, ogrody z odzysku. Można sprzedać. Nie wiadomo, że nie za jakieś ogromne pieniądze, ale zawsze coś. Ja tego nie traktuję jako źródło dochodu, broń Boże. Pracuję, pracuję, pracuję u siebie w zasadzie. Pracuję sezonowo, także na czyszczenie, na jakieś renowacje przyjdzie czas. Podejrzewam późną jesienią, z pewnością zimą. Chyba że zimy nie będzie. To będą może odcinki właśnie z renowacji. Część rzeczy jest zamówionych, czeka do wysyłki. Część, w zasadzie tu praktycznie wszystko z tej strony. Także ja nie tylko gromadzę, jak mówię, nie gromadzę, przeprowadzam sobie jakieś śmieszne po swojemu renowacje, jakieś czyszczenia, rozruszania sprzętu. Wiadomo, nie mam <laughs> takiego talentu, ja nie zrobię tej lampy, z pewnością będę chciał ją komuś, no co, no wiadomo, że sprzedać. Ktoś, kto się zajmuje takimi rzeczmi, to sobie poradzi w stu procentach. Są rzeczy zamówione, są rzeczy zamówione, odłożone. No budziki, budziki chciałbym, żeby wzięła jedna osoba, te co zostały, wiadomo, dla jakiegoś kolekcjonera. Dla mnie, czy dla większości z Was oglądających, to jest zwykły zegarek, zwykły budzik, a dla ludzi z pasją, którzy, wiadomo, lubią budziki, lubią zegarki, to będzie fajny, fajny kawałek kolekcji. Lustereczka, to ja wiem, co z nimi będzie. Po prostu na razie sobie leżą. Wczorajszy, wczorajszy, z wczorajszego filmu zbiornik. Dalej brak jakiejś takiej większej identyfikacji. Zaczyna się od I Ż A czterdzieści, I Ż czterdzieści dziewięć, tak? Przez D K, D K W, yy, R T trzy lub D K W S B dwieście. Ja bym stawiał na tego S B dwieście. Tak samo cylinder z jednego motocykla przedwojennego. Tego jestem pewien w stu procentach. Dla kogoś, kto będzie robił, odbudowywał taki motocykl, to też będzie super sprawa. Super. No super, no bo to takie rzeczy są mało dostępne. Tego nie ma za wiele. Gdzieś po stodołach może pochowane. Co by wam tu jeszcze powiedzieć?
Butelki to ja zbieram na wymianę. Kowadło. Kowadło ma sklepaną bitnię. Nie wiem, jak do tego podejść, żeby je sfrezować, sfazować. Nie wiem, jak to się nazywa. Na pewno nie będę tego napawał, bo ja nie potrafię takich rzeczy robić. Nie wiem, czy zwykłym boszem uda mi się to zeszlifować. Ten rancik tutaj chciałbym też się doprowadzić do fajnego stanu, aczkolwiek takie też ma swój urok. No nie wiem, nie wiem. Na razie leży. Ja mówię, nie żyję z tego, broń Boże. Z tego nie ma jakichś ogromnych pieniędzy. Wiadomo, jak się trafi jakiś kąsek, taki naprawdę kąsek, to można zarobić ładnych parę groszy, ale na takich, jak to większość z Was uważa, uważa, nie wiem, może nie większość z Was, może źle mówię, wiele, o, ale wielu z Was uważa, że to są śmieci, złom. Ja uważam co innego. Wielu z Was też uważa co innego. Na przykład wielu, jak mówiłem, może się śmiać z takiej lampy strasznie zardzewiałej, obrudzonej, ale ja widzę w niej potencjał. Naprawdę może wyglądać kozacko po oczyszczeniu z powierzchownej rdzy i zrobieniem ją jakimś lakierem bezbarwnym, matowym. No ja to widzę, ale czy ja to zrobię? Nie wiem. Na razie niech leży, to jeść nie woła. Jak mówię, sporo narzędzi, sporo narzędzi jest do rozruszania, do oczyszczenia. Z tym to sobie poradzę z pewnością. Tu widzieliście taki jak na przykład ścisk, on już się kręci, już się kręci, czyli tylko do, nie ścisk, co ja mówię, ściągacz, on już się kręci, będzie fajnie wyglądał, fajnie, no jak narzędzie. Będzie sprawne, też posłuży komuś, bo ja co, ja nie będę ściągał łożysk, chociaż kto wie. <clears throat> Tu też maszyneczka oczyszczona, rozruszana. Ktoś ją tam chciał ode mnie, tylko że zniknęły mi wszystkie wiadomości z numeru telefonu i nie wiem teraz, kto to był. Nieważne, z pewnością ktoś się znowuż odezwie kiedyś tam, jak może ją gdzieś wystawię na jakieś grupy. Wszystko chodzi luźniutko, wszystkie ruchome części rozruszane, także wszystko jest ok. Według mnie, ja się nie znam na takich, nie pamiętam jak to się nazywa, giętarkach, walcarkach, żłobia, o, żłobiarka. Nie znam się na takich narzędziach, nie wiem dokładnie jak to powinno wyglądać, jak powinno chodzić, ale wydaje się według mnie, że wszystko jest ok. Wszystko gra. Mówię, leży tu jeszcze sporo części do dokończenia, jakby powiedzieć, nie renowacji, a konserwacji, do rozruszania, do rozpsikania, do umycia, do oczyszczenia.
Ale to jest nic. Reszta jest schowana. Tam, gdzie kiedyś były króle. Dolna, dolna półka jest pełna skrzynek z różnościami. Tam są pozostałe imadła, jakieś inne narzędzia. Nie pamiętam dokładnie już sam, co tam jest, ale spokojnie na to przyjdzie czas. To są rzeczy zamówione nawet w zeszłym roku. Pani chce, żeby to jeszcze poleżało, poczekało, więc leży i czeka. Także fajnie. No, także odcinek trochę o wszystkim i trochę o niczym. Ja zaraz spadam. Za pół godziny mamy pociąg. A wam co? Życzę miłego poniedziałku. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej.